Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy finał piątego sezonu serialu Arrow, w którym zamykamy pięć lat wspomnień Olivera, które ciągniemy od pierwszego sezonu, jak i również kończymy wątek z Adrianem, ale o tym wszystkim pogadamy w top pięć najlepszych momentów. Numer pięć. Deathstroke. Odcinek rozpoczynamy od odwiedzin u starego znajomego, jakim jest Slade Wilson, czyli jedna z najlepiej zbudowanych postaci i przeciwników w serialach C W. Oliver udaje się do niego po pomoc, a jak dobrze wiemy, jest on zamknięty w bunkrze Argus na Lian Yu. Oczywiście Oliver nie ma jakiejś zgody na jego wypuszczenie, dlatego musiał unieszkodliwić strażnika. Natomiast co do ich rozmowy widać od razu, że Slade jest zupełnie inną osobą niż tą, którą widzieliśmy po raz ostatni. Sam mówi, że Mirakuru dawno przestało działać i teraz myśli całkowicie racjonalnie, lecz pamięta wszystko, co zrobił. Tak naprawdę można powiedzieć, że mamy taką wersję Slade'a, którą widzieliśmy w drugim sezonie na wyspie, czyli wersję, którą chyba każdy najlepiej wspomina, takiego po prostu kumpla Olivera. Oliver prosi go tutaj o pomoc w powstrzymaniu Adriana, oferując informacje, jakie był w stanie znaleźć na temat jego syna Joe. W komiksach Slade miał dwóch synów. Pierwszym był Grant, którego widzieliśmy w serialu Legends of Tomorrow, alternatywnej linii czasu w roku dwa tysiące czterdziestym szóstym, a drugim był Joseph, tak więc Oliver mówiący o Joe musiał się odnosić właśnie do niego. Deathstroke to nie jedyna osoba, która zostaje tutaj zrekrutowana przez Olivera, bo dochodzi do tego również Kapitan Boomerang, który jak widzimy później dość szybko zdradza Olivera, natomiast Talia wspomina o bardzo fajnej rzeczy. Mówi, że mieli próbować zwerbować Deathstroke'a, ale Adrian powiedział, że to się nie uda. Tak więc nawet on wiedział, że Slade ma swój kodeks, a teraz jako, że w jego organizmie nie ma już Mirakuru, nie zdradziłby Olivera, z którym ma taką historię. Numer cztery. Merlin. Po tym jak Thea staje na minie, Malcolm ratuje ją, biorąc jej miejsce. I to jest coś, o czym mówiłem podczas omówienia zwiastunu. Aktor ma się nie pojawić w kolejnym sezonie serialu, więc jego śmierć tutaj byłaby bardzo dobrym wytłumaczeniem dlaczego. Do tego uratował on tym życie swojej córki, więc to jest takie fajne odejście postaci. A problemem jest to, że nie widzieliśmy jego ciała, a wiecie jak to jest w serialach C W, dopóki nie widać ciała, to postać w dalszym ciągu może żyć. Zresztą Malcolm był w Arrow od zawsze i jeżeli mieliby go usunąć z serialu, to chyba w nieco lepszy, ładniejszy sposób. Aha, no i też nie zapominajmy, że Malcolm jest bardzo sprytną osobą i nie zdziwiłbym się, gdyby udało mu się z tego wyjść cało. Wystarczy spojrzeć na ten jego uśmiech. Numer trzy. Walka. Gdy dochodzi do ostatecznej walki, możemy zobaczyć bardzo fajną rozmowę pomiędzy Nysą a Talią. Widzimy, jak to wyglądało z jej strony, jeżeli chodzi o dorastanie bez niej. I mamy również starcie pomiędzy Oliverem a Adrianem, w którym to Adrian robi wszystko, aby zmusić Olivera do zabicia go. Nawet mówi, że William nie żyje tylko po to, aby go złamać.
Numer dwa. Koniec wspomnień. pięć lat, pięć sezonów, właśnie tyle nam zajęło podsumowanie całej nieobecności Olivera. Widzimy, że zabija on na wyspie Konstantina Kowara, a następnie mamy świetnie odtworzoną, czy chyba nawet ponownie pokazaną scenę z pierwszego sezonu odnośnie tego, jak Oliver strzela z łuku, aby dać sygnał rybakom, przez który zostaje później uratowany. Nowa scena, którą tutaj widzimy, to telefon Olivera do Moiry i to jest właśnie to specjalne cameo, o którym mówił Stephen Amell na swoim Twitterze. Ja spodziewałem się jakiejś ważniejszej postaci, ale widząc tą scenę jest łatwo zrozumieć, dlaczego postawiono właśnie na Moirę i uważam, że bardzo fajnie udało im się to wszystko zlepić w całość i zamknąć te wspomnienia. No i numer jeden, Lian Yu. Na początek warto wspomnieć o ciekawej rozmowie pomiędzy Deathstroke'iem a Oliverem. Tutaj z ust Slade'a padają bardzo fajne słowa, w których mówi, że Oliver musi przebaczyć sobie swoje grzechy. To jest bardzo ważne, bo Oliver to postać, która ma wręcz zaprogramowane obwinianie się o wszystko co złe i bardzo dobrze było usłyszeć coś takiego od Slade'a, który ma dokładnie ten sam problem, ponieważ sam żałuje tego, co zrobił, będąc pod wpływem Mirakuru. Co do Adriana, jego historia się całkowicie zamyka po tym, jak odbiera sobie życie w dokładnie taki sam sposób, jak zrobił to Robert Quinn, lecz tym samym aktywuje ładunki wybuchowe na całej wyspie. Oczywiście nie widzimy, co się dzieje z całą drużyną, która jest na Lian Yu, ale nie oszukujmy się, to, że przeżyli, jest raczej oczywiste i mamy tutaj chyba dwa wyjścia. Pierwsze to samolot, o którym mówił Oliver do Felicity, ale ten jest na drugiej stronie wyspy, więc jest dość daleko, a takie drugie, bardziej prawdopodobne wyjście to schowanie się w bunkrze Argus, w którym był przechowywany Deathstroke. Pamiętajmy, że jest on pod ziemią, a ściany wyglądały na bardzo solidne, więc byłoby to chyba najlepsze rozwiązanie. Podsumowując, finał Arrow był całkiem dobry, wydaje mi się, że zdecydowanie lepszy niż finał Flasha. Teraz czekamy do października na nowy sezon, więc w tej przerwie na pewno pojawią się jakieś materiały. Na przykład wrócimy sobie do historii postaci, czy też omówień jakichś komiksów. No i na pewno podsumujemy sobie całe sezony seriali, pogadamy sobie o tym, co było dobre, a co nie. Dajcie znać, co myślicie o finale tego sezonu i jak według was zostanie pociągnięta historia Deathstroke'a. Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to mi bardzo pomaga. Zobacz poprzednie materiały na kanale i zajrzyj na Facebooka i sklep, do których link masz w opisie.